Dzień dobry. Witam z ławeczki przy księżycu. Słońce, no jeszcze chwila, jeszcze nie wzeszło. Zapraszam na poranne oddychanie. Dziękuję, kochani, że jesteście ze mną, że oddychacie. A to jest takie miłe, jak ktoś powie, tak, a przy tym twoim porannym oddychaniu to to i to. Dziękuję, Elżbieto. A czy w moich opowieściach się przejęzyczyłam? Ależ oczywiście, moi drodzy. Nie mówię doktor, tylko doktor. Nie motor, tylko motor. No i oczywiście u nas w centralnej Polsce wychodzi się na dwór, nie na pole, jak w krakowskim. No na pewno jest jakaś lokalna gwara. Wspomnę tutaj e, dla przykładu w Bawarii, znaczy to język bawarski myślę, że jest osobnym językiem, ale na przykład jak jest do zobaczenia auf Wiedersehen, to tu się mówi, znaczy nie mówię, że wszyscy mówią, ale są osoby, które mówią auf Wiedersehen. No i tak, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, ale to na końcu do zobaczenia. Wdech, wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oddychamy, relaksujemy się, przeciągamy, uśmiechamy i ja dzisiaj do pracy, także pozdrawiam pracująco i sobotnio. I jakbym powiedziała po niemiecku, auf Wiedersehen, czyli do zobaczenia. Pa! Miłego dzionka, pa!